Angel of darkness, angel of darkness.
Cześć wszystkim, to ja, Luna SD i dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a jest to odcinek z drzewa genealogicznego rodziny Doo. Do przygotowania tego odcinka użyłam strony fandomu Scoobiego, czyli Scoobypedii. Link macie w opisie, znalazłam tam najwięcej informacji. Pamiętajcie, że to fanowskie teorie, a ja Wam dam ich jeszcze więcej, więc oglądajcie do końca. Zacznijmy od najprawdopodobniej założyciela całego rodu, czyli Yankee Doodle Doo. Ze zdjęć wynika, że był psem czarodzieja Maca Baggina Rogersa, czyli przodka Kudłatego lub Shaggy'ego Rogersa. Najprawdopodobniej dzięki właścicielowi prapradziadka Scoobiego psy w tym rodzie mówią, ponieważ mógł znać na to zaklęcia i testować je na swoim psim przyjacielu. Również widzimy w niektórych odcinkach, jak Scooby-Doo rozmawia z innymi psami, ale one tylko szczekają, a Scooby mówi po ludzku. Yankee Doodle Doo miał nieznaną partnerkę. Yankee Doodle Doo, jego imię mogło być inspirowane Yankee Doodle Dandy. Był tancerzem i piosenkarzem. On wymyślił Yankee Doodle w Wielkiej Brytanii, a podczas odzyskiwania niepodległości przez Amerykan dużo jej słuchali. Na dzień dzisiejszy jest to hymn stanu Connecticut. Wracając do rodziny Doo. Yankee Doodle Doo ze swoim panem w XVI wieku płynął statkiem Mayflower, który istniał naprawdę. Kolejną postacią jest pradziadek Scooby. Jest synem Yankee Doodle Doo. Jak ojciec ma nieznaną partnerkę. Jest on duchem i Scooby-Doo oraz Kudłaty bądź Shaggy przed nim uciekają, bo nie mają pojęcia, że to pradziadek Scoobiego. Kiedy zmarł, miał 210 lat psich, a w przeliczeniu na ludzkie to 1470 lat. Kolejnym pokoleniem jest dziadek Scooby. Jak się możecie domyślać, jest synem pradziadka Scooby. Jego partnerka jest nieznana. Jest w podeszłym wieku, ma siwe wąsy i brwi oraz, jak przystało na całą rodzinę Doo, nosi rodzinną obrożę. Kiedy znajduje się w niebezpieczeństwie, jest bardzo odważny, w przeciwieństwie do Scoobiego Doo. Na koniec chciałabym Wam jeszcze pokazać drzewo genealogiczne rodziny Doo. I to by było na tyle w tym odcinku. Do następnego, trzymajcie się i cześć!
Angel of darkness, angel of darkness.